Witajcie, moi drodzy. Testy trwają. Widzicie, jaki to jest osprzęt? I jak to funkcjonuje wszystko? No. Zassało. Nie wiem, czy nie jest wąż za długi. Jakby powietrze gdzieś łapało, a tu jaka sytuacja? Tu sucho. Może za długi wąż jest. Gdzieniegdzie to powietrze jest. Ale idzie robota. To najważniejsze. Nic. W kontakcie. Moi drodzy, z takim czymś wejdę. No to wiem, że mało co daje. No ale to może to trochę da. 1 litr zastosuję na 0,7 hektara. Dolistnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może coś to poprawię, bo nawozu już nie mam, a pszenżytko musi rosnąć. I tutaj idzie wąż. Tu maszyna działa. Tu pomału zapełnia zbiornik, ale prędkość jest nie za szybko. Czekamy. Moi drodzy, trwają prace przy ustawieniu wszystkich dyszy, żeby w miarę pryskały. Nie jest perfekto. No chyba nie będzie perfekto. Dobra, nie jest źle. Miejmy nadzieję, że humus wejdzie w kontakcie. Moi drodzy, działałem szybko. Nagrywałem to kamerą GoPro, ale się zawiesiła i nie wiem, czy coś z tego będę miał. Tu wziąłem litr tego. Było 5, jest 4. Humusu trochę więcej dałem, bo jest 20 litrów na 400 litrów z cieczy. W 300 miałem litrów, więc wlałem takie 15 czy coś. Rękawiczki mokre, więc chyba ich nie biorę. Jadę, na razie. Kamera zdechła, chyba coś się zdarzyło. Powiem wam, że karta pamięci się ruszyła, bo... O kurde, wyłączyła się. Czy nie? Szymon. Ktoś dzwoni do mnie, nie mam czasu teraz, bo Szymon dzwoni do mnie. Ciekawe, co może chcieć. Potem może odbiorę. Nic, zaczynam pryskać. Jest niedziela. Pytanie nurtujące, ale wieczór. Czy pracujecie w niedzielę jak trzeba, czy nie pracujecie? Są różne poglądy. Niektórzy się Boga boją. Szanuję też, bo to są osoby wierzące. Niektórzy mówią, żeby robić. No ja uważam, że jak trzeba dany zabieg zrobić, to ni cholery trzeba wjechać. Więc co, jadę, może coś nagram, ale spieszę się. No takie to pszenżyto nie jest złe.
Nawet jest bardzo dobre, zobaczymy jak na górce. Kończę, bo defekt. Idzie, moi drodzy! Pryskam, niech to umywa, niech to karmi się. Nie wiem, czy to nie ma żyta, kurde, bo tak wybijające się. No niestety, tu mi się nawozu udało sypnąć. I chyba poszło do góry, ale mogą być jakieś chwasty, aż zielono jest. Bo zostało dosyć dobrze, żebym tego nie powalił, ale no jadę. Powiem wam, że wegetacja ruszyła. No zobaczymy, czy to jest żyto. To może być żyto niestety. Nie wiem, czy to ogarnę. Jadę moją ścieżką technologiczną, która właśnie powstaje. No trochę się polepszyło, ale żyta jest niestety. Widzę, że trzeba będzie wycinać to. Nic, no, wyradzać się jakoś. No, tu dostało. Widać, że już lepiej. Działam w kontakcie. Wracam, moi drodzy, widzimy się rano, bo rano robię uprawę pod łubin. Zimno jak nie wiem co, las, trochę nieprzyjemnie, ale no co zrobić? Trzeba gnać. Na razie. Tak jak wspominałem, moi drodzy, widzimy się rano. Niestety z GoPro nic się nie nagrało, materiał coś się chyba, nie wiem, albo bateria się przesunęła, albo karta, niestety nie mam tego materiału, jak tu wlewałem środek. Więc no nic, może kiedyś się uda to zrobić. Teraz jest 7 rano, no i ruszam z bronkami. Zrobić trochę porządku z perzem, przygotować się do siewu. Może pogoda wytrzyma. Do zobaczenia. Nie jest łatwo od granicy, bo tam trochę kołtunów było, no ale jakoś jedziemy tutaj. Bronki, czwóreczka, no i jakoś tu się nam mówi. Zobaczymy, co będzie dalej. Więc tutaj będę jeszcze raz musiał przejechać na pewno, bo tu jest trochę Armagedon. Jadę teraz na piątce i muszę mu dać miodu, bo to nie jest łatwo, tu trochę zapyszenie jest. Tu jest takie ognisko w ogóle, tu nie było właśnie pryskane, jak wam mówię, ale jest przepał! Dobra, moi drodzy, jakoś to idzie. Ta strona, jak mówiłem wcześniej, nie była pryskana, ta była pryskana. Czyli przejście na eko, jak niektórzy mówią, no jest średnie, ponieważ fakt, użyję tego gliso Roundupu, dobra, mniejsza o to. I mam czyste pole, fakt, jest tu trucizna. No ale patrzcie, tu żebym mógł coś zrobić, to bym musiał, jakbym to zostawił, to bym musiał jeździć z 500 razy, czyli C330 by spalił tyle paliwa, że dla środowiska i dla życia, nie wiem jaki rachunek byłby, ale myślę, że podobny. Puszczę wam timelapsa z tego wszystkiego pod jakimś kątem, jak zapierniczam z widełkami, bo niektórzy też myślą, że tak się nie pracuje, ale w rolnictwie, że są wszystko nowoczesne sprzęty i wszystko samo się robi, no ale tak niestety nie jest. Do usłyszenia.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You
Moi drodzy, wygląda ta kubka znikła. Tam jeszcze jakaś mała została, to zrobię. Nieźle, no ale dla ludzi typowo nie mających wideł w ręku powiem tyle, że to, co kupujecie w Biedronkach, Lidlach, to są gospodarstwa wielkopowierzchniowe, dużo hektarów, 100, 1000, nie wiem dokładnie, ale na pewno to są niemali gracze, którzy tak dymają, jak w tym timelapsie, jak ja z widełkami i przerzucają Perz. Co i tak jak ja go wyrzucę i bym nie popryskał, to i tak za rok będzie to samo albo gorzej. Bo tu możliwości zaperzenia były bardzo duże, bo niestety nie stosowano środków ochrony roślin przez dłuższy czas. I tak jest. Jedyny błąd to były dwie uprawy prowadzone tutaj. I tu szła taka niby miedza, niby nie, niby się tutaj jakiś pas trawy zawsze się zasiał, czyli Perz sobie tutaj siedział. A teraz będzie, mam nadzieję, że wyjdzie, hektar łubinu na jesień przeżyto. Sprzątam przeżyto. Może jakiś poplon, a może zostawiam. No, po łubinie, no to musi iść środek, który zrobi robotę, bo to pewnie będzie zachwaszczenie ciekawe, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Może coś będzie z tego. Do usłyszenia potem. Tak to wygląda, no. No i zauważcie, że ci wszyscy wielcy, co mają dużo hektarów, mało kiedy on z baczką jedzie i mówi, że to jest glifosat. Jedynie co dobre słowa to powiedział Bumper, no i Grzesiek z gry Oplon, to oni robią robotę. No ale Adrianka z wielkim opryskiwaczem w środku Roundupem, no jakoś nie pryska pól, nie widziałem do tej pory. W kontakcie. Dobra, moi drodzy, jeszcze dam trochę siarczanu amonu pod ziemniaczki. Zobaczymy, jak to będzie. Wyjdzie. Myślę, że to na razie ok. Kufel, wy tam na studiach to dawaliście siarczan amonu, czy nie dawaliście pod ziemniaki? Ci, co oglądali Breaking Bada, będą wiedzieli, co to przypomina. Niczym Heisenberg się czuje w tym momencie. Powiem wam, że robię to pierwszy raz w życiu, ale nie jest to jakieś ciężkie. No, na maksa naciągnąłem. W miarę, żeby ta brona nie była ciężka, bo są dosyć ciężkie brony pod C330. No i jakoś, drodzy moi, idzie. Rządki akurat C330 idealnie pod ziemniaki pasuje. Było nim sadzone. Sadzarki są pod niego, więc git.
Kurde, widzicie? Jakiegoś małego pimpka jakiś zjeb wyrzucił. I kurde mać, cholera wie, czy on ma wściekliznę, czy nie. Ledwie co idzie do mnie. Ty, misiek! Chodź, wody ci dam chociaż. Widok już jest stary, ślepy. To żeby się go pozbyć, wyjebał go za przeproszeniem. Jeden i drugi cymbał. I kurwa. A szkoda mi gadać, bo będę słów używał kulturalnych. Naleję mu tu wody gdzieś przy drzewie, może przyjdzie i się napije. Zrobię mu taką butelkę. Ale do takich ludzi, co robią takie rzeczy zwierzakom, to już po prostu jest karygodne. Ach, szkoda gadać. Po prostu zjeb wziąć takiego albo do linka. A nie będę więcej mówił. Ach, dobra, w kontakcie. Dałem mu, moi drodzy, wody. Może mnie trochę złość poniosła. Poniosła. Ale wiem, że Fernando jest po takich przeżyciach, bo też żeśmy go przygarnęli. No i pies bardzo się cieszy, że teraz jest, ale i tak ma swoje traumy, z którymi nie wiem, czy do końca swojego życia da radę zwyciężyć, więc takie tylko osoby no powinny brać odpowiedzialność za to, co robią, a nie, że jest zwierzak, wywiozą go i nie ma problemu. Nie chcę tu generalizować, skąd te zwierzaki najczęściej trafiają tutaj na wieś, ale sami się może domyślicie. No nie mówię wszyscy, bo są też dobrzy ludzie, którzy fajnie się opiekują zwierzakami, ale... Ach. Standardowo, moi drodzy, uwaga z retrotraktora. No i siewnik. Kręcę i będę ważył to. Uuu, bym coś zgubił. Słyszycie? Siłownik. Prawdopodobnie siłownik. Jakby coś było innego, to proszę pisać. Zawleczkę muszę znaleźć, bo mi się zgubiła. Dobra, może timelapsa zrobię. No i moi drodzy, wszystko jasne. Przy ustawieniu 2 miałem 3,8 kg wysypanego po 30 obrotach, co daje mi 311 kg na na hektar. Potem zmniejszyłem do 1,4, dało 1,88, do 1,5 na wskaźniku dało 2,05. Będę się trzymał tego środkowego 1,4 i myślę, że uda mi się złapać to. Jak coś zostanie, to jak coś to ręką rozrzucę. Tak to wszystko widać. Przerobiłem to na swój jakby sposób. Bardzo dziękuję Retrotraktorowi za takie kompensę wiedzy, bo sobie przeliczyłem wszystko na swój siewniczek. Mój ma szerokość 1,20, średnica koła 1,08, wzór na obwód koła 2πr, 2 razy 3, 14 razy połowa średnicy, czyli 0,54, dało 3,39. No to są wszystkie ustawienia tego magicznego urządzenia. Sobie przeliczyłem, ile zrobię przy jednym przejeździe, przy jednym obrocie koła 4,06 m2. I muszę obracać koło 2463 razy, żeby zasiać cały hektar. Co daje mi 82 razy razy 30 przy próbie kręconej. To daje mi właśnie ten wynik. I kompendium wiedzy. Koniec.
No i stało się, jedziemy siać łubin. Taki zestaw prowadzę. Mam nadzieję, że nie zgubię nic. Wkrętarkę wziąłem, jakby deska się urwała od siewnika. Będę wiercił i będę montował. Mam nadzieję, że pogoda wytrzyma. Do zobaczenia. Dobra, jedźmy. To co z tego wyjdzie. Dobra. Ready? Poszli! No i tak to, moi drodzy, wygląda. Pyk. Wyłączymy sobie pompkę od podnośnika. No i jedziemy. Może się nieśmiertelnie, ale się nie zapycha za to. Z jednej strony wałek by mi się do kultywatora przydał, ale znów to by ten kosz wbijał go znowu potem. Niby pacyny rozbite, ale wiecie, jak to jest. Potem bym miał znowu kłopoty z perzem, z którym mam obecnie kłopoty. Nic no. Trochę pojedziemy razem i zobaczymy, jak to Dobra, małe ujęcie tu zrobię. Jadę po śladzie akurat, żeby po prostu rywal się śmierdzi. Dobra, zaraz pokażemy, co nam się dzieje z tyłu. I nie zamykamy.
Nie, nagrywam, chyba się nagrywa.
Matka ta.
Chcesz być na nagraniu?
Nie.
Nie, bo teraz nagrywam, że już się zaczął etap przy 1/4 pola przeliczania, czy starczy zboża.
No 1/4, ale jest nie, 16 nie, no 17 właściwie, bo 16 to było za tego, niecałe.
Aktualizujemy temat.
Ten jest młody.
Takim towarem siejemy tutaj i tutaj jest tabliczka z siewnika. Materiał nagrywa mama. I samolot. Takie rzeczy tu się dzieją.
No jak coś tu Francuza spotkał, chłop.
Urako tako. Tak to lecimy. Cyk. Co tu nagrywać? No jeździ się w tą i z powrotem. O, widzicie. Można zgubić ślad. Kompletnie.
Moi drodzy, udało się zasiać, a teraz zapierniczam, żeby to zbronować. Póki jeszcze jakiś tam blask zachodu słońca jest. Siew się udał, wyszło około 180, może 190 kg, trochę w worku zostało, więc ustawienia siewnika jak najbardziej ok, mogłem nawet trochę więcej. To co? Liczę na to, że uda się to, żeby to wzeszło. Mam nadzieję, że labradorem powalczę z chwastami i czymś na jakieś mszyce. No i może coś się zbierze z tego, no oby, bo trochę pracy w to poszło. Pole nie było idealne. Nowa próba siewu z podorywką, więc zobaczę, co z tego wyjdzie. Nic. Dopóki nie spróbujesz, to się nie dowiesz. Trzymajcie się i do następnego vlogu. Pa! Takie rzeczy się dzieją! Armagedon! Ale być może się uda ten łubin. Trzymajcie się!